Dziś maglujemy temat zmiany czasu.
Tak, potrzebna, no na pewno będzie, bo prawa nie zmieniono. I teraz będzie, i na wiosnę też będzie, a co będzie dalej, zobaczymy.
Jak powinno być? Zastanawiamy się, za nami rozmowa z politykiem PSL-u, posłem Rzepą, a przed nami rozmowa z politykiem Konfederacji, z Trybunalskiej Alternatywy, Adamem Ślązakiem. Dzień dobry, witamy pana.
Dzień dobry, witam pana, witam słuchaczy.
Proszę powiedzieć, jakie jest pana zdanie w kwestii zmiany czasu? Czy w ogóle ona jest nam potrzebna do czegokolwiek?
Nie, moje zdanie i naszej formacji jest takie, że trzeba znieść zmianę czasu, ona jest szkodliwa i zostać przy czasie letnim.
Ale szkodliwa dla kogo?
O, no to tak, dla ludzi, dla zwierząt, szkodliwa dla gospodarki, także tak, transport publiczny, prywatny musi zatrzymać, robić jakieś puste przestoje. Sektor bankowy musi tam modernizować systemy informatyczne, żeby uwzględnić tą zmianę czasu. Według badań wydajność pracy spada, wydajność uczniów spada, wyniki testów są gorsze w tygodniu po zmianie czasu. Co ciekawe, jest takie badanie, gdzie wyniki inwestorów giełdowych są słabsze po zmianie czasu. I oczywiście największym problemem są koszty społeczne i zdrowotne. To są choroby układu krążenia, więcej wypadków samochodowych, słabsze samopoczucie, więcej samobójstw.
Ale pan też to odczuwa, to słabsze samopoczucie po zmianie czasu, tak z ręką na sercu, czy nie zauważa tego w ogóle?
Znaczy ja prowadzę bardzo zrównoważony tryb życia, usystematyzowany, więc tak, ja odczuwam każdą zmianę.
Tak? Ale w jaki sposób?
No albo jestem bardziej rozkojarzony i ciężej mi wstać na wiosnę i jestem mniej skupiony.
Co się z panem dzieje wtedy? Aha.
No ale teraz będzie można się dłużej wyspać o tę godzinę. Teraz.
Tak, no zaczyna <laughs> akurat tej jednej nocy, no. <laughs> Przecież nie będziemy...
No w tą stronę może łatwiej, tak. Ale ogólnie i tak to zmienia postać rzeczy, przecież nasz rytm dobowy nie dostosowuje się tak od pstryknięcia palcem do ustaleń naszego zegarka.
Panie Adamie, to skoro już rozmawiamy, to może pan zaprosi na takie spotkanie sobotnie, które organizujecie jako Trybunalska Alternatywa. Jest okazja, żeby to zrobić. Co to za spotkanie?
Tak, oczywiście zapraszamy w sobotę do hotelu BNB Western, tam przy dworcu PKS będziemy gościć pana profesora Piotra Kowalczaka, który przewidział niedawną powódź, ale ogólnie jest hydrologiem, bardzo uznanym, ponad 300 publikacji. Był prezesem IMGW i będziemy rozmawiać o pustynnieniu Piotrkowa. Niedawno ukazał się taki artykuł, że no, braknie wody w Piotrkowie i pan profesor obiecał nam odnieść się do tego artykułu, a ogólnie będziemy rozmawiać o zmianach klimatu i wpływie człowieka na te zmiany.
Dziękujemy bardzo. Adam Ślązak z Konfederacji, z Trybun Alternatywy.
Dziękuję.